Jednym z głównych powodów rolniczych protestów w Polsce i niemal wszystkich krajach Unii Europejskiej są założenia Europejskiego Zielonego Ładu. Pod presją rolników i po negocjacjach na najwyższych szczeblach władzy Komisja Europejska postanowiła wprowadzić zmiany i uproszczenia w zasadach wdrażania przepisów wspólnej polityki rolnej.
Wprowadziliśmy szereg uproszczeń w zasadach, jeśli chodzi o płatności bezpośrednie i nie tylko. I te uproszczenia będą obowiązywać już w tym roku. Między innymi te sławne ugorowanie, które wzbudziło tak wiele kontrowersji, było przyczyną protestów, zostało zastąpione, zlikwidowany jest obowiązek ugorowania, a wprowadzony tak zwany ekoschemat, czyli dobrowolne ugorowanie za określoną odpłatnością. Także uprościliśmy zasady dywersyfikacji, zmianowania, a więc to, czego oczekiwali rolnicy. Już wcześniej mówiliśmy o tym, że Unia odstąpiła od obowiązku zmniejszenia zużycia pestycydów czy nawozów, a więc to nie wpłynie na zmniejszenie intensywności produkcji, nie pogorszy naszej konkurencyjności.
Zaproponowane przez Komisję Europejską zmiany wychodzą naprzeciw postulowanym przez Polskę uproszczeniom oraz w dużej mierze spełniają oczekiwania rolników. I co ważne, wprowadzane są od tego roku, mimo że 15 marca ruszył nabór wniosków o przyznanie dopłat bezpośrednich i obszarowych w ramach tegorocznej kampanii.
Jakie to są najważniejsze zmiany? Przede wszystkim jeśli chodzi o gospodarstwa do 10 hektarów użytków rolnych, a jest ich w Polsce prawie 950 tysięcy, około 74% wszystkich gospodarstw, będą zwolnione z kontroli i sankcji w zakresie norm warunkowości. Już od tego roku też nie będzie obowiązku ugorowania 4%. I to ugorowanie będzie zniesione, ale pod warunkiem, że państwo członkowskie wprowadzi taki sam ekoschemat, czyli taką interwencję już płatną dla rolnika. I Polska w 2024 roku już taki ekoschemat wprowadza.
Obok Polski tylko kilka krajów zdecydowało się na taki krok. Szacowana stawka płatności w nowym ekoschemacie wyniesie około 563 zł na hektar, a wsparciem objętych będzie ponad 215 tysięcy hektarów gruntów ornych. Taką zmianę pozytywnie ocenia Bartłomiej Piskorski z Kołodziejewa, który przyznaje, że niemal wszyscy rolnicy byli przeciwni obowiązkowemu ugorowaniu.
Myślę, że bardzo dobrze, że ten przymus został złagodzony, ponieważ musimy na samym początku zachęcać i wytłumaczyć, czym jest te właściwe ugorowanie, bo każdy Swój budżet planuje w oparciu o 100% z powierzchni swojego gospodarstwa i te 4% niektórym osobom, niektórym rolnikom, którzy mieli napięty ten swój budżet, ten swój biznesplan, bardzo utrudniło planowanie dalszych inwestycji w gospodarstwie.
Podobnego zdania jest Adam Skarżyński, który wraz z ojcem prowadzi ponad 30-hektarowe gospodarstwo specjalizujące się w produkcji roślinnej.
Uprawiamy pszenicę, rzepak, kukurydzę na nasiona oraz koniczynę też z przeznaczeniem na nasiona. Zmiany, które są już w sumie ogłoszone, czyli przede wszystkim zdjęcie konieczności ugórowania ziemi, jest dobrym pomysłem dla nas, dla rolników, ponieważ możemy prowadzić nasze zasiewy na całej wielkości gospodarstwa.
Rolnik swoją przyszłość związał z rolnictwem. Chce rozwijać gospodarstwo, inwestuje w nowe maszyny i technologie, bo wie, że bez tego nie ma co liczyć na wzrost wydajności, a co za tym idzie i dochodów w gospodarstwie.
Ten rok jest jak na razie dosyć korzystny, jeżeli chodzi o uprawę ozime. Właśnie tutaj widzimy plantację produkcyjną rzepaku. W tym roku ona wygląda obficie. Presja chorób jest stosunkowo nieduża, wody nam na razie nie brakuje. Jak będzie tak dalej, perspektywy są, jeżeli chodzi o planowanie, korzystne.
Oprócz zniesienia obowiązku ugorowania ziemi, państwo członkowskie będzie miało swobodę w decydowaniu, w jakim okresie roku ustanowić obowiązek utrzymania okrywy glebowej, co ułatwi rolnikom wykonywanie niezbędnych zabiegów agrotechnicznych.
Wprowadzamy dodatkowy termin na utrzymanie okrywy glebowej, w zasadzie inny termin na utrzymanie okrywy glebowej dla rolników, którzy mają zboża, rzepak i rzepik. Dla nich termin okrywy glebowej będzie od zbiorów do 15 października, oczywiście z odpowiednią przerwą na dokonanie pewnych zabiegów agrotechnicznych, jeśli rolnicy chcieliby zasiać oziminy, na przykład przed 15 października. Natomiast dla pozostałych upraw będzie to termin od 1 listopada do 15 lutego. Chcemy tutaj też wprowadzić wyłączenia, czyli w ogóle z przestrzegania tej normy będą zwolnieni rolnicy, którzy mają okopowe, tak, czy uprawy warzywne, czy kukurydzę na ziarno, czy uprawy zielarskie.
Kolejnym ułatwieniem będzie możliwość wyboru przez rolnika, czy chce stosować dywersyfikację upraw, czy zmianowanie.
Obecnie rolnicy musieli tę normę spełniać w dwóch formach. Zmianowanie na 40% gruntów ornych, czyli rok do roku inna uprawa, ale równocześnie musieli mieć również trzy uprawy w ramach tak zwanej dywersyfikacji w ciągu roku. To się teraz zmieni. To rolnik dokona wyboru, czy spełniać tę normę poprzez zmianowanie, czy mieć dywersyfikację. Jeśli chodzi o dywersyfikację, to mamy takie dwa przedziały obszarowe dla gospodarstw, w zależności od wielkości.
I tak gospodarstwa o powierzchni od 10 do 30 hektarów gruntów ornych wystarczy, że będą posiadać dwie uprawy, z tym, że największa nie może stanowić więcej niż 75% w strukturze zasiewów.
Dla gospodarstw powyżej 30 hektarów gruntów ornych wystarczy posiadać 3 uprawy, z tym że największa nie może stanowić więcej niż 75%, a dwie pozostałe razem nie więcej niż 95%. Adam Skarżyński od kilkunastu lat w swoim gospodarstwie stosuje płodozmian.
W naszym gospodarstwie płodozmian jest właśnie ustalony na podstawie czterech roślin, czyli jak mówiłem, pszenica, rzepak, koniczyna nasiona oraz kukurydza, to jest z przeznaczeniem na nasiona. Są to rośliny z trzech grup. Rośliny następują po sobie, czyli jest rzepak, pszenica, po pszenicy jest koniczyna, po koniczynie kukurydza zazwyczaj i powoduje to mniejszą presję chorób. Też pasuje ten płodozmian do dywersyfikacji, do zróżnicowanej struktury upraw, czyli też jako schemat zróżnicowana struktura upraw, dodatkowe pieniądze. I też staramy się tak właśnie, żeby ten płodozmian był zróżnicowany i jak największa bioróżnorodność. Jest to z korzyścią dla środowiska, ale też przynosi korzyści związane z mniejszym nawłożeniem.
Wprowadzone zmiany łagodzące dotychczasowe wymagania Zielonego Ładu korzystnie wpłyną na rolnictwo. Muszą je teraz zaakceptować państwa członkowskie i Parlament Europejski.
Zielony Ład, tak jak rolnicy, czego rolnicy oczekiwali, to stał się takim zielonym rolniczym ładem, takimi wymogami, które są akceptowane przez rolników. Jeszcze niektórzy uważają, że może to trzeba zmienić, czy jeszcze coś zmienić, ale będzie przegląd Zielonego Ładu w końcu tego roku i żeby w kolejnych latach nie tylko utrzymać to, co zostało wprowadzone, ale także, żeby jeszcze dalej przybliżyć realizację do oczekiwań propozycji rolników.
Ale to nie koniec zmian i dobrych wiadomości dla rolników. Resort rolnictwa podjął decyzję o przedłużeniu płatności dla małych gospodarstw.
Przedłużamy na lata 24-27, czyli do końca okresu programowania. I będzie to taka sama stawka jak w ubiegłym roku, czyli 225 euro do hektara. Poza tym kwalifikować się tutaj będą gospodarstwa do 5 hektarów użytków rolnych.
Rolnicy, którzy chcą otrzymać płatność dla małych gospodarstw w 2024 roku, podobnie jak w ubiegłorocznej kampanii, muszą najpierw złożyć standardowy wniosek w podstawowym terminie. Od wejścia w życie zmienionych przepisów krajowych możliwe będzie zawnioskowanie o płatność dla małych gospodarstw w formie zmiany złożonego wcześniej wniosku.
Ta płatność w wysokości 225 euro za hektar zastępuje wszystkie inne rodzaje płatności, a jest ona wyższa zdecydowanie niż dwie takie najbardziej popularne, czyli płatność podstawowa czy płatność redystrybucyjna. Poza tym rolnicy będą też mogli ubiegać się oczywiście o wsparcie w ramach drugiego filaru płatności ONW, czy płatności rolno-środowiskowe, czy Płatności ekologiczne, jak również będą mogli się ubiegać też o tak zwane płatności w ramach przejściowego wsparcia krajowego, czyli uzupełniająca płatność do podstawowa czy płatność do tytoniu, oczywiście jeśli się kwalifikują.
W Polsce jest około 630 tysięcy gospodarstw do 5 hektarów. Szczególnie dużo w województwach podkarpackim, świętokrzyskim i małopolskim. Taki zastrzyk pieniędzy przyda się bardzo w domowym budżecie. Wie to doskonale Kazimierz Rusnarczyk z malowniczej gminy Łącko, który w ubiegłym roku złożył wniosek i odebrał pieniądze.
Prowadzę małe gospodarstwo, niecałe 5 hektarów. Głównym produktem to jest jabłko, do tego jest czereśnia, która jest pod osłonami siatkowymi i folią. W zeszłym roku otrzymałem dopłatę w wysokości 225 euro do hektara. Jest to dosyć pokaźny zastrzyk. No to mi pozwoliło sfinansować praktycznie całość zakupu paliwa. Trochę miałem zwrotu akcyzy, do tego doszła ta pomoc. Także ta pomoc była bardzo dobra i myślę, że w tym roku ta pomoc będzie. No i zresztą <clears throat> rolnicy na tą pomoc oczekują.
Ze względu na charakter małopolskich gospodarstw niewielkich i rozdrobnionych, nawet w połowie z nich nie jest możliwe zastosowanie ekoschematów, dzięki którym dopłaty mogłyby być wyższe. Ryczałt ma to zrekompensować. Chętnych na takie wsparcie nie brakuje.
W ubiegłym roku z tego wsparcia dla małych gospodarstw skorzystało 190 tysięcy rolników. W tym roku przewidujemy, że będzie ich znacznie więcej, około 300 tysięcy. I no, zakładamy, że to będzie około 180-190 milionów euro przeznaczone na to wsparcie.
Aby płatność mogła zostać wdrożona, konieczna jest jeszcze zmiana planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata 2023-2027 oraz uzyskanie akceptacji Komisji Europejskiej.